Kochani, witajcie na, w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w gierce Drop Stack Ball Tower Crush. O gierce z bardzo długą nazwą, ale chyba w bardzo fajnej gierce. A wy zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. A my teraz przechodzimy do gierki. Chodzi o to w tej grze, że taka piłka, że jesteśmy taką sobie piłeczką i lecimy z piętra na piętro coraz niżej. I nie możemy dotykać tych czerwonych plamek. I musimy dotrzeć, tak, po, tak powiem, yy, bez żadnego urazu na dół. Nie wiem, jak tak można powiedzieć o piłce, ale chyba można. O, i jest, i tu jest jakiś ranking, ale nie wiem, o co w nim chodzi nawet. O, a my spadamy na dół. Lecimy w dół. A to, to akurat była bardzo prosta runda. Zrobiliśmy bardzo szybko. I chyba zrobimy dzisiaj znowu dwadzieścia leveli, tak jak ostatnio. Tak jak w przedostatnim filmie, bo w ostatnim to nie było takiego czegoś, takich rund. O, to jest, chyba, to jest, to jest chyba taki bonusowy, taki bez, bez żadnych przeszkód. I tu, i tu mieli, mieliśmy bardzo łatwo. A tu... Dobra, i lecimy na dół. O, ładny taki, nie wiem, jak to można powiedzieć, świąteczny. Świąteczny, ładny. Taki świąteczny, no bo jest zielony i taki jakby czerwony, nie pomarańczowy, ale może trochę tak średnio mi przypomina. Aha. Dobra, my próbujemy jeszcze raz, bo ja się rozgadałem i dlatego się rozkojarzyłem. I dlaczego tego nie przeszliśmy? I tak byśmy to na, na luziku. O. Widzieliście, co ja teraz zrobiłem? O, jakie to jest ciężkie, ludzie. Ja nie wiem, czy my zrobimy, skoro to my chyba nie zrobimy dwudziestu leveli. Pierw ja muszę się uporać z czwartym. Dopiero później możemy mówić o dwudziestu. Chyba, kochani, ja dopiero do was wrócę, jak ja to przejdę, bo ja tego chyba, ja to będę chyba przechodził wieki. Albo to jest moja ostatnia szansa, jak, a jak nie, to ja, jak, ja, dobra, ja, ja jeszcze raz, ostatni raz, bo ja, ja nie wiem, jak to jest możliwe, że ja tego nie mogę przejść.
I teraz powinniśmy to przejść. O! Jest! W końcu! Ludzie, to jakie to było trudne. O, ten taki ponury level. Może łatwiej. Bo zaraz tam się nie udało w tym levelu. O, o, o! A może teraz tam się uda. I lecimy na dół. O. Lecimy. I, i przeszliśmy właśnie szósty level. I przechodzimy na siódmy. O, znowu bonusowy. Myślałem, że nam się uda nie dotknąć żadnej tej żadnej, żadnego tego takiego lądu. Takiej tej półeczki takiej, jak ja to mówię, półeczka. I teraz dobrze, że powiedziałem na początku odcinka, że zrobimy dwadzieścia, a nie dziesięć, bo jakby się mieli robić dwadzieścia, to ten odcinek by miał trzy minuty. Bym go stawił jeszcze na shorts. Tak, był na shorts, ale on, ma, on miał y, y, trzy, trzy minuty, a na shorts chyba minutę. To był nie stały na shorts, ale był stały na normalny film, tylko by był krótki. Bez sensu w ogóle to powiedziałem. Ale okej. O. O. Musiałem się trochę skupić bardziej przy tym levelu. No, ósmy level przeszliśmy. O, i to jest dziewiąty. To jest chyba ósmy. To jest chyba dopiero ósmy. Dobra. Przechodzimy. Dobra, jeszcze niżej, jeszcze niżej. O, i teraz będziemy mieli już łatwiutko. Tylko teraz same z górki. Dobra, jak to pojedzie, to my z... Aha. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Yy, jeszcze kiedyś w przyszłości dla was nagram yy, podobną gierkę. Ma podobne zasady. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. A my widzimy się w kolejnym filmie. To pa pa!